Siemanko. Na hamowni Volkswagen Touareg trzeciej generacji. Jest to rocznik dwa tysiące dwudziesty. Silnik trzylitrowy T D I o mocy dwieście osiemdziesiąt sześć koni, kod silnika DENA. Do tego napęd na cztery koła, automatyczna skrzynia biegów Z F osiem H P o oznaczeniu A L pięć pięć dwa. Autko przyjechało na podniesienie mocy silnika, podniesienie ciśnienia oleju, gdyż w tych silnikach też występuje problem zbyt niskiego ciśnienia oleju, odwrócenie funkcji start-stopu oraz dostrojenie automatycznej skrzyni biegów. Jak już wspomniałem, jest to trzecia generacja. Także ten samochodzik w środku już wygląda bardzo ciekawie. Duży monitor, że tak powiem. Proszę zobaczyć, jak skrzynia zmienia biegi na fabrycznym oprogramowaniu. Przy spokojnej jeździe, lekkie dodawanie gazu. Widzimy tutaj, e, prędkość pojazdu oraz poszczególne biegi. Jak łatwo zauważyć, skrzynia zmienia biegi na kolejny wyższy przy około tysiąc pięćset obrotów, a następnie obroty spadają w okolicy tysiąca obrotów na minutę, co jest troszeczkę za niskie, nieprzyjemne do jazdy, niezdrowe dla napędu, dlatego poprawa punktów jak najbardziej jest wskazana w automatycznej skrzyni biegów. Tu już widzimy pracę skrzyni biegów po zmianach, punkty zmiany biegów do góry, punkty redukcji zmienione, ciśnienia, czasy, a także limitery momentu. Można zwrócić uwagę na prędkość auta, porównać sobie do poprzedniego, a także na obroty, przy jakich z-, następuje zmiana konkretnego biegu.
Po tuningu przedstawia się to następująco. Seria wygenerowała dwieście trzydzieści cztery konie, sześćset pięć niutonometrów i po tuningu mamy dwieście czterdzieści siedem koni, sześćset prawie dziewięćdziesiąt niutonometrów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany strojeniem silników trzylitrowych, zarówno Audi, jak i Volkswagen oraz automatycznej skrzyni osiem H P A L pięć pięć dwa, to zapraszam do SOFT-MOD Performance. Cześć!